Parę godzin dzisiaj też popracowałem. Jutro będziemy kręcić pomost główny. Pozakładałem dzisiaj takie e, ładne gniazdka wykonane ze stali nierdzewnej. Bardzo estetyczne i solidnie rzeczywiście wykonane. No i ścieżki troszkę też pociągnęliśmy. I ta ścieżka teraz wije się wokół tych skwerków. To już jest uporządkowane, dowiezione ziemi i teraz trzeba położyć, to już Kasia, e, karton i te góry zrębek, co tam są. No i z pomostem głównym też dzisiaj kilka następnych desek. Myślę, że jutro tą jedną część e, zamkniemy i już e, będziemy wiercić e, kotwy w tych stopach betonowych, bo e, zadaszenie w postaci wiaty sześć na sześć już jest na ukończeniu. No i nasadzenia. Ładnie się drzewa przyjmują, te wysokie. Jest jeszcze dużo pracy, ale w porównaniu z tym, co zaczynaliśmy, to jest naprawdę już niewiele. Tutaj jest drugi taki punkcik, gdzie można usiąść też. Zainstalowałem ten zestaw lampa, gniazdo i taka, takie kosze, no i stanowisko do e, punkt taki e, wody z takim fajnym rozwijanym e, wężem, żeby można było tutaj e, podlewać wszystko. Dużo pracy. Jutro ma być fajna pogoda, więc cieszę się, że będzie można podgonić dalszą część naszego ogrodu parkowego, leśnego.